Zobaczycie, jak ja gram.
Ja cię trenuję. Bo ja cię trenuję właśnie. Tak jest.
Także ja teraz trenuję na myszce grać.
No. I a
Co?
nie słyszą?
O, oni cię słyszą, tak, bo przez Fortnite'a. Przez Fortnite'a cię słychać. Ale przez imprezę.
Ja wam pomagam. Robię mu chory i go uczę grać ten na myszce. Bo ja gram...
No właśnie.
Nie, już mu powiedziałem ustawień. Trudne do ogarnięcia, ale później jak ogarnie się, to ten. To już daje strasznie dużo bo gdybym mu nie dawałem, to by tych swoich par z 10 czy 12 kili, czy 15, nie wiem.
Wiesz, ile ja mam killi?
Nie.
19. Mój rekord na tej będzie.
A to
Na myszce. 19 killi mój rekord jest. O, ale ci heada zasadziłem.
no. Trenuję. Ja muszę
A tutaj właśnie już budować, to ja już tam coś ogarniam na 90. O Jezu, sorry w ogóle za kaszel. Mamy razem w ogóle 29, bo ty masz 9 killi. Nie, to ty tam masz co robić.
ja mam 9 kili, kiedy dawałem ci wtedy, kiedy...
O Jezus. O, czekaj no. Czekaj no. Okej. O Jezus.
No ale ci tam fory.
No ja ci daję fory.
A no teraz tak.
Nie no, teraz też ci daję. Fory.
No, wcześniej teraz też. Ale ja muszę w ogóle taki mam problem, że... O, co ja wcisnąłem? A. <coughs> Ej, nie bij mnie. Nie możesz mnie bić.
A bo
Teraz mnie nie możesz bić.
też to ma takie fory. Tak?
Jak cię trafię?
No typie, ja ci nie daję fory.
Serio?
Znaczy... Sorry, sorry.
No. Brawo ty.
Daję ci fory, tylko teraz trochę gorsze.
Poczekajcie no, czat.
Przy widzach muszę ci dać fory. Nie tak jak normalnie. Nie.
Okej, tak. O, teraz jest.
Wiesz,
O, teraz mi będzie lepiej się grać.
a wiesz, ile mi zabrałeś HP?
No ile?
To no, smutne to będzie dla ciebie, ale tylko 58. Tak?
Daj, czemu ja spadłem?
Dobra, muszę ci dawać te fory, bo ty inaczej zginiesz.
Nie, nie dawaj mi już tych forów.
Nie dawam, mam ci nie dawać forów?
No nie.
Mam ci nie dawać forów. To ja dobrze słyszę.
A ty kurde. Zobaczymy. Trzeba się uczyć też na błędach.
No, musisz się trochę też pouczyć. Nie, będę ci dawał fory. Będę ci dawał fory.
Nie.
Tyle... Ten. Będę ci tak dawał fory, bo...
Oje.
Ej, w ogóle moja marka, czyli jaką mam myszkę, od jakiej firmy, tak, bo się niektórzy pytali, ile ja mam właśnie tego, tych, i a właśnie, i tak naprawdę jutro będzie ten turniej, przełożyli to ten. No i chodzi mi o tą, o myszkę, bo pewnie myślicie, że ja taką słabą, nie? Dlatego tak mi się zacina, jak strzelam.
Ja
Ale nic nie mogę na to poradzić. Dlatego, bo mam myszkę od firmy Havik.
mam Denis ten. Ja mam tak? Na północy?
No kurde. Ajajaj.
I to są jeszcze fory, rozumiesz? Jeszcze fory.
Ta, już ci fory.
Ale nie, to naprawdę są jeszcze fory. Ale to są już takie, żeby się nauczyłeś na błędach grać, to nie? Że już tak, to są malutkie błędy, żeby się nauczyłeś na błędach grać.
No, rozumiem. A właśnie, muszę sobie wejść w ustawienia. I czułość. Muszę mieć bardzo małą. Czemu?
To masz w systemie.
Bo ja tak to... Mi się tak, patrzcie, teraz mi się bardzo dobrze gra, a jak celuję,
I teraz mam dwa.
widzicie, jak celuję, to tak mi się robi, widzicie, już mi się coraz płynniej to mi się robi. No kurde, co ty.
Dawaj do mnie. Dawaj do mnie, bo teraz są mniejsze fory. Mniejsze fory takie, żeby się nauczyłeś grać na błędach. O, ty chuj jesteś. Bo ja już mam mało ten.
A w ogóle Genesis to najlepsza jest ta.
To on 200.
No.
Tak taki XD, ja mam tak, bo mi da tego zabrać. Ale i tak to są nadal fory.
I patrzcie teraz na to, patrzcie teraz na to. Widzicie?
Dobra.
Płynniej mi chodzi ze skara. Jak mam...
Teraz dawał większe, okej? Bo żeby...
Co?
Będę ci dawał teraz większe fory. Spoko?
No.
Bo tak giniesz, robiłam do 20, a...
Nie no, możesz tak jak wcześniej.
Nie, nie, bo to już i tak...
Nie, rób mi takie, bo ja muszę się też na błędach pouczyć.
No dobra. Tak? No takie?
No.
Ja mam o HP.
Ale ci hedzik za 87. Albo nie wiem, co to w sumie było.
To nie... To ona spowalnia. Dlatego ja sobie ją wymienię.
No nikt mi nie wbija w ogóle na live, czemu?
Szkoda, że ci nikt nie wbija. Bo ja w ogóle nie mam przeładowanej bomby i to jest strzelam. 154 w główkę. Wow.
Wiesz, ile ja mam HP? 13 HP. Jak cię teraz zabiję, to taki XD.
No to ja mam 9 HP.
Ja mam 13 HP. No. Którą stroną? No, którą stroną? O jak?
No. No, no.
Bokiem, no właśnie. Ja nie myślę, ja nie myślę.
A.
Ile masz fragów? Bo ja 25, razem mamy 36.
Ja mam 12. A daję ci troszeczkę chwilkę mniej. Jak ci nikt nie wbije. Live'a. O?
Co? No na razie o tej godzinie nie wchodzą, no wiesz o co. A wiesz o tym, że ja to już umiem na kompie? A w sumie jak? Aha.
<laughs> Nie mam aima, od razu ci mówię.
O jest! To być stworami. Strzeliłem taką banię. Sorry. To miało być ten. Stworami. Dlatego
Nie, spoko, może na razie tak być.
muszę się przeładować. Dobrze. Ja już muszę kończyć.
Ej, no to jeszcze, czekaj no, jeszcze trochę się wychyl.
Ale nie, bo ja już muszę kończyć, rozumiesz?
No to pa, no to pa. No to kończymy też live'a. Cześć ludzie, cześć. Już tutaj kończymy live'a. No i narka. Cześć!